Przechodzimy do głowy mojej Melody. Słuchajcie, trymowanie głowy Westa nie jest łatwą sprawą. Żeby przede wszystkim nadać im odpowiedni kształt, e, trzeba zachować pewne proporcje. E, są różne sposoby trymowania głowy i oczywiście z, z czasem wypracujecie swój własny. Dla mnie najlepszy sposób, z którego korzystam od lat, to jest tapierowanie głowy Westa i na początku wyrywanie włosków, które wystają najbardziej. Możemy tapierować szczotką z długimi kolcami. Możemy tapierować gęstym trymerem. Bardzo fajnie też wyciąga włosy. Możemy tapierować małą pudlówką i grzebieniem. Wszystkie opcje są dozwolone, jak komu wygodnie, w zależności również od włosa naszego Westa. Dla mnie wygodniej jest tapierować Maxia dużą szczotką, bo ma gęstszy włos od Melki. Melody tapieruje pudlówką lub trymerem. Tapierując włos, usuwam tylko ten wystający, najdłuższy włos, czyli ten włos, który powinien być wytrymowany z główki, tak? Mówimy o Westusiu już dojrzewającym lub dorosłym, bo głowę szczeniaka trymujemy całą.